Dzień dobry. Jestem na spacerze z mniejszym bratem Kotkiem Miłość. Nachodziło mi dłuższy czas, żeby coś nagrać spraw duchowych, a więc jest okazja i nagrywam. Niedziela, trzydziestego lipiec, godzina dwunasta dwadzieścia. Proszę Państwa, nie to jest złe, co wchodzi do nas, a to, co wychodzi. To znaczy się, jak mówimy, myślimy i czynimy. To dobro albo zło. Dlaczego tak jest? Bo duch, kreator tylko tworzy, tylko daje, tylko to. A o nic nie prosi, niczego nie chce, bo on ma. Stworzył, zrodził iskry, czyli istoty człowiecze po to, żeby się doświadczać, co jest miłością, a co nie jest miłością. Bo on sam siebie nie może rozpoznać. Proszę Państwa, czy wy byście się rozpoznali, jeżeli spojrzę na wszystko i widzicie tylko z siebie, nawet w tym złym, logicznym myśleniem jest zło, bo tak stworzyli nazewnictwo ludzie. Jest dobro i zło. I on tam jest. Nie ma niczego, w którym by nie był. A więc są synowie i córy człowiecze, są bracia i siostry mniejsze, z którym jednym wyszedłem na spacer i Kreator się rozpoznaje potem. Dlatego dusza ludzka, człowiecza jest tylko u źródła życia. Na dole jest świadomość. Przez tą świadomość Kreator się rozpoznaje, kim jest, a kim nie jest. Dlatego z mego punktu widzenia nie ma bólu, nie ma śmierci, nie ma biedy, nie ma wojen, nie ma niczego, degradacji, nie ma diabła przede wszystkim, a na ludzi patrzę jako na aniołów, bo to są aniołowie, tylko zapomnieli o tym wszyscy. Tak samo, jeżeli alkoholik ledwie stoi na nogach i poprosi, daj mi parę złotych, bo jestem głodny, bez wahania mu dam, jeżeli będę miał oczywiście, dam więcej jak on prosi. Dlaczego więcej? Bo dając jemu, daję sobie. Tak to działa. A więc nie wierzę w żadne inkarnacje, bo w duchu nie ma inkarnacji.
inkarnacji. Jest tylko obecność, teraz. I zawsze należy uwa- swoją uwagę mieć w przestrzeni serca, w teraz, tam nie ma czasu. Wszystko jest natychmiast, obecność. Jeżeli w ten sposób będziemy myśleli, to jesteśmy bardzo bogaci. I nieważne, co moja żona gotuje na obiad, mnie to nie interesuje, to jej, jej rzeczywistość. Nieważne, czy sąsiad ma auto, czy nie ma. Mnie to nie interesuje, jakiej marki ma auto, jaką ma willę, co ma w willi. To jego rzeczywistość i mnie nic do tego. W ten sposób postępuję. Zrozumiałem, jaka jest kłamstwo, oszustwo, dlaczego ono istnieje. Bo wszyscy żyjemy w duchu, jam jest, którym jest, jaźnią. A co człowiek stworzył, nie może zginąć nawet puch stworzony przez człowieka, bo jesteśmy w duszy, wewnątrz. To, co mówię, to jest moja rzeczywistość. Ja w to wierzę. A więc dlaczego są wrogowie? Ja traktuję ich jako doświadczenie. Po coś się po, pojawili, abym coś zrozumiał. A tak naprawdę, jeżeli myślę, że są wrogowie, to ja taki jestem. W sumie są tylko aniołowie, a inni działają na mnie jako lustro, czyli widzę swoje odbicia. Nie ma znaczenia, czy w to wierzy ktoś, czy nie wierzy. To istnieje, bo żyjemy tylko w teraz. Jeżeli odrzucam Kreatora, bo jestem niegrzeszny, jak to trzeba się bać Boga. Jeżeli w ten sposób myślę, to nie ma Kreatora. To jestem sam, stworzyłem grzech. I dlatego nie wierzę kapłanom ani słowa. Nie wierzę. Nie powiem, należałem kilkadziesiąt lat temu do religii katolickiej i o mało nie odebrałem sobie życia, bo wierzyłem słowo w słowo ich, bo klękałem, biłem się w pierś, bo wierzyłem w duch, w grzech pierworodny, w niebo, w piekło, w czyściec, w czyściec. Chodziłem na cmentarze, chodziłem na msze święte.
A wciąż Boga nie widziałem. Dlaczego? Bo Bóg jest w sercu, tylko w sercu, nigdzie Go nie ma. Na ziemi jest tylko jam jest, którym jest świadomość Jego. On nie karze, no bo jak Bóg, miłość, miłosierdzie może karać sam siebie, jak nie ma nikogo innego, tylko jest On. On i nie ma innego. Dlatego nigdy nie wierzyłem i nie wierzę w żadne om, Słowo Boże. Nie. Jest jedyne Słowo Boże, które wierzę w rzeczywistość Chrystusa Bożego. Stało się. To jest dla mnie Słowo Boże. I więc dlatego ludzie na ziemi tworzą ze strachu przed Kreatorem degradacji, nawet nie zdając sobie sprawy. Tak samo lekarz nie wyleczy żadnej choroby, jeżeli pacjent przyjdzie do lekarza i powie: panie doktorze, wczoraj mnie bolała tak strasznie głowa, nie wiem co jest, zawroty, źle śpię, nerwica. Doktor bada, daje przepisy, ale nie ma żadnej pomocy. Dlaczego nie ma? Bo to już było. A więc lekarz nie może pomóc żadnemu człowiekowi, bo jak było, to było. Jeżeli pacjent by powiedział, teraz mnie boli, dzisiaj to i to, a więc sugestia pacjenta wpływa na lekarza teraz. I on jest w stanie pomóc każdemu człowiekowi, bo istnieje tylko teraz. Nie było wczoraj, nie było przyszłości, bo nie ma. Jest tylko teraz. A więc jeżeli Państwo myślicie, że nowa ziemia będzie po wybuchach słońca czy jakichś innych, to jest bzdura. Ma się podnieść Państwa percepcja spojrzenia na ten świat. Zawsze powinno się patrzeć z wyższej wartości. Ziemia to jest istota duchowa, jak każda ludzka istota. Ona się podnosi, bo ma swoją wartość, swoją świadomość. Ale jeżeli ludzie będą w wartości ja, to nie wejdą na starą, na nową ziemię, bo to jest niemożliwe. Sama ziemia ich nie weźmie, bo szanuje wolną wolę. A więc wszyscy jasnowidze i inni guru, którzy namawiają człowieka, że ma czekać, bo przejdzie, bo jeszcze nie czas, a jak to, to za dziewięć lat. To jest dla mnie bajki, bzdura, a od bajek kiedyś był Jan Kobuszewski.
I tak to wszystko działa, ale to, co mówię, mówię teraz i to jest moja rzeczywistość. Macie prawo ze mną się nie zgadzać. Powiedziałem, jak ja widzę moją rzeczywistość, jak ona wygląda. A więc nie wywyższam się, nie poniżam. Najmniejszy jest największym, największy jest najmniejszym. Dla mnie nie ma dobra i zła. Jest teraz, a wybór należy do mnie, bo nie jest zło to, co wchodzi, ale może być złem to, co wychodzi, co stworzyłem ja. I tak to wszystko działa. Dziękuję bardzo. Życzę zdrowia, szczęścia, pomyślności, miłości, miłosierdzia, pozytywnych kreacji w każdym z Państwa życiu. Pozytywnych. Wszystko, o czym zamarzycie, może się stać. Każda komórka waszego ciała słuchacie, słucha, co myślicie i mówicie. Dokładnie. I ciało reaguje tak, jak myślicie i mówicie, bo posiada pamięć komórkową ciała. A więc to nie Bóg karze ludzi, ludzie sami sobie wymierzają karę i śmierć. Tak to wszystko działa. Jeszcze raz dziękuję, dobrego dnia, do widzenia.